Dzisiaj kilka kwestii, jak można się reklamować płatnie i za darmo, bo widzisz, sukces w biznesie sprowadza się do dwóch prostych rzeczy. Po pierwsze, czy możesz dostarczyć coś, czego ludzie chcą za cenę, którą są gotowi zapłacić? I po drugie, czy możesz przedstawić swoją ofertę właśnie przed tymi ludźmi? Bo 9 razy na 10 ludzie zakładają firmę, ponieważ są zdolni, kompetentni, czy nawet błyskotliwi w tej pierwszej części. Znają swoją branżę i są w stanie dostarczyć to, czego inni chcą. A w drugiej części sprawy stają się już trudniejsze. Bo jak dotrzeć z ofertą do właściwych osób? Innymi słowy, jak promujesz swój biznes? I dzisiaj przyjrzymy się 14 niesamowicie prostym, ale bardzo skutecznym sposobom promowania Twojej firmy. A wszystko to wdrożyć można szybko, bez konieczności posiadania jakiejś specjalistycznej wiedzy czy znacznych inwestycji. Bo jeśli szukasz nowych sposobów na dotarcie do grupy docelowej, to jesteś we właściwym miejscu. Rafał Szrajnert, zapraszam. Linki do partnerów znajdują się w opisie materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Punkt pierwszy. Wstaw wezwanie do działania w podpisach e-mail swojego zespołu, czyli w stopce, bo przeciętny pracownik biurowy wysyła dziennie kilkanaście e-maili. W przypadku firm, które zatrudniają 10 pracowników, oznacza to grubo ponad 100-200 wiadomości, które wychodzą codziennie. I te e-maile są w rzeczywistości ogromną okazją do Twojej promocji, bo w mediach typu Facebook czy Google za wyświetlenia musisz płacić. Natomiast te wysłane w e-mailu są całkowicie darmowe i to jest mega fajne. Więc wykorzystaj to. A to, co może zwrócić uwagę u wszystkich, to duży, oczywisty przycisk wezwania do działania, bo kiedy postrzegasz podpisy w swoich e-mailach jako narzędzie marketingowe, to one stają się wtedy dynamicznymi sposobami przedstawiania Twoich usług, produktów dla potencjalnych klientów. Oczywiście możesz ustawić coś takiego w swoim kliencie poczty e-mail, a dodatkowo dla każdego z pracowników może to być inne call to action w tej stopce, bo Ty powinieneś oferować pewien rodzaj, najlepiej w stopce magnesu, czyli tego lead magnet, który może zainteresować odbiorców docelowych, popchnąć ich w kierunku zakupu, zapoznania się z Twoją marką, po prostu idą dalej w tym lejku marketingowym. I punkt drugi, dosyć prosty, powinieneś skonfigurować swoje konto Google Moja Firma, jeśli oczywiście działasz lokalnie, ale również na większym obszarze, nawet na obszarze całej Polski.
Są to darmowe narzędzia, zawsze dodatkowa promocja, która jest za darmo, jest mile widziana przez wszystkich właścicielów biznesu i ty otrzymujesz wtedy trzy korzyści. Twoja firma jest wyświetlana na mapach i w wyszukiwarce Google. Po drugie, jest to dobre dla optymalizacji pod kątem wyszukiwarek, dzięki czemu Twoja firma zostanie łatwiej odnaleziona przez ludzi, którzy na przykład szukają usług albo produktów, które dostarczasz. I po trzecie, jest to dobre, ponieważ Twoi klienci zaczynają dodawać recenzje Twojej firmy, czyli recenzję w Google Moja Firma, i te opinie pomagają Google wyświetlać Twoją firmę nad innymi w mapach, co zapewnia po prostu Tobie bezpłatną reklamę bez żadnych kosztów. I punkt trzeci to jest kontroluj swoje NAP, bo NAP to skrót od nazwy, adresu i numeru telefonu, czyli po prostu NAP, po angielsku Name, Address, Phone. Więc jeśli na przykład umieściłeś swoją firmę w Google Moja Firma, to musisz upewnić się, że podane tam szczegóły są takie same dla wszystkich Twoich NAP-ów, czyli tych wizytówek online na innych portalach. Punkt czwarty. Załóż wspólne przedsięwzięcie, tak zwane joint venture, bo jak wspomniałem wcześniej, promowanie firmy polega na dotarciu z ofertą do właściwych osób. Jednym z najprostszych sposobów, żeby to zrobić, jest znalezienie już istniejących grup odbiorców, które są wypełnione tymi właściwymi osobami i po prostu najlepiej jest im od razu przedstawić swoją ofertę. I w niektórych przypadkach możesz to zrobić na przykład za pomocą reklamy, ale jeszcze lepszą opcją na krótką metę jest partnerstwo właśnie, czyli ten joint venture z niekonkurującymi firmami, które mogą skierować reklamę czy swoją promocję Twojego produktu do tych samych osób. A współpracę możecie zrobić na wiele różnych sposobów. Od wymiany adresami na liście mailowej, po IG Stories, po różnego rodzaju posty i tak dalej. Punkt piąty to stwórz swoją strategię e-mail marketing, bo jest to jedna z podstaw marketingu internetowego i z tego technologicznego punktu widzenia poczta e-mail przetrwała próbę czasu jako kanał komunikacji. I jeśli mówimy tutaj o marketingu, to e-maile są najlepiej konwertowane, one są dużo lepiej konwertowane niż każdy inny kanał, bo dodatkowo e-mail marketing jest głównym wydatkiem, pamiętaj, wśród światowych liderów biznesu i to bez znaczenia, z którego roku przejrzysz dane. Bo marketing e-mailowy pozwala z czasem po prostu pielęgnować relacje z potencjalnymi nabywcami. Dodatkowo pozwala umieszczać na przykład odwiedzających, którzy jeszcze nie są gotowi na zakup, w odpowiednim punkcie lejka u Ciebie w firmie i oni mają cały czas z Tobą kontakt, a Ty możesz sprawić, żeby o Tobie po prostu nie zapomnieli. I aby zacząć skutecznie korzystać z e-mail marketingu, to musisz stworzyć coś wartościowego. Coś, co można rozdać za darmo w zamian za tak zwane adresy mailowe odwiedzających, czyli tak zwany lead magnet. I są to najczęściej po prostu cyfrowe produkty, które w pewien sposób informują, jak osiągnąć najlepiej cel, jak zrobić coś, co interesuje Twoich klientów. No i następnie Tworzysz po prostu serię e-maili, które mają już dalej na celu wprowadzić tego nowego leada do Twojej oferty, umacniasz swój autorytet w branży, no i dostarczasz wartości, która jest edukacją odnośnie tematów, które ich interesują. Punkt szósty to powinieneś zrobić prezentację albo webinarium. I ta strategia oczywiście może być skuteczna i online, i offline, bo oferując webinarium czy warsztaty możesz przyciągnąć swoją grupę docelową i zebrać ich dane kontaktowe do przyszłych obserwacji. Także spotkania branżowe czy prelekcje to są kwestie, które powinieneś mieć na uwadze i tam powinieneś się zgłaszać. Punkt siódmy to jest to, żebyś komentował blogi w swojej niszy, bo pozostawienie komentarza na innych powiązanych blogach i na profilach online w social mediach jest pomocne, ponieważ po pierwsze, dodanie linku do Twojej witryny z komentarzem w innej witrynie powoduje, że Google i inne wyszukiwarki wychwytują ten komentarz, a jeśli witryna, na której dodałeś ten komentarz, jest godna zaufania, no to wyszukiwarki prawdopodobnie zindeksują treść Twojego komentarza i może się gdzieś wyświetlić w Google. A jeśli Twój komentarz ma wartość dodaną, to może przyciągnąć również uwagę przyszłego klienta, który będzie pod wrażeniem Twojej odpowiedzi czy fachowości i kliknie w Twoją stronę. A po trzecie, dodawanie komentarzy o wartości dodanej na innych blogach pomaga budować te relacje z blogerami, z innymi osobami w Twojej niszy, co po prostu może bardzo dobrze otworzyć drzwi do wspólnych przedsięwzięć, czyli do tych joint venture, o którym wspomniałem. I punkt ósmy to zrób to lepiej niż Twoi konkurenci, bo biznes często zaczyna się jako po prostu próba zrobienia czegoś lepszego niż obecnie posiada to rynek. I ta sama mentalność dotyczy również promocji, bo jeśli chodzi o dowolny kanał marketingowy, to zwykle jeden lub dwóch najlepszych marketerów w tym kanale dokładnie zdobywa około 90% ruchu. I zamiast znajdować się w połowie drogi na wielu kanałach, że jesteś wszędzie, ale nic nie robisz na 100%, to lepiej jest zidentyfikować jeden kanał, w którym możesz zrobić to najlepiej i wtedy podążasz tym tropem. A co dodatkowo możesz zrobić lepiej? No na przykład możesz dopracować szybkość reagowania na wiadomości z e-maili czy z social mediów od swoich klientów. Znasz na przykład firmy, które odpowiadają od razu i takie, na których odpowiedź trzeba czekać 2 dni. Także zastanów się, jakie wrażenie wtedy na tobie te firmy zostawiają. Dalej, co możesz zrobić, to możesz na przykład zacząć pisać spersonalizowane opisy produktów. Mało który sklep tak robi, mało która firma tak robi, a większość to jest po prostu chłodny opis. I mały tip. Przejrzyj swoją konkurencję, zapisz na kartce to, co Ci się nie podoba i zobacz, jak to wygląda u Ciebie. Szczerze się zastanów, czy robisz to lepiej, czy musisz się tutaj poprawić.
Punkt dziewiąty to jest napisz kilka postów gościnnych na portalach z ruchem, bo publikowanie gościnne to jeden z najskuteczniejszych sposobów promowania marki w internecie za darmo. I posty gościnne to działanie, dzięki któremu można na przykład pisać artykuł dla innej witryny, który następnie tamta witryna publikuje i promuje wśród swoich odbiorców. No i chociaż posty tego typu rzadko będą generować mega wielki ruch, no to mogą być bardzo cenne z kilku powodów. Po pierwsze, ustanawiasz siebie i swoją markę jako autorytet. Po drugie, uzyskujesz linki zwrotne, czyli te backlinki pod SEO z innych popularnych, wysoko ocenianych w Google stron. Dalej prezentujesz swoją markę bezpośrednio na rynku docelowym. Pamiętaj, nawiązujesz też współpracę z wpływowymi osobami w Twojej niszy, czyli to są Ci potencjalni partnerzy joint venture. I punkt kolejny, czyli dziesiąty, to jest to, żebyś używał mediów wizualnych do budowania swojej obecności w tych mediach społecznościowych, które są wokół nas. Bo aktywnych użytkowników social media jest 2,3 miliardy według najnowszych danych i niezależnie od tego, jak wygląda Twoja grupa docelowa odbiorców, to możesz ją znaleźć w mediach społecznościowych, a same treści wizualne to jeden z najlepszych sposobów na rozszerzenie właśnie swojej obecności w internecie. I oto co możesz zrobić. Na przykład możesz tworzyć treści wizualne, które są odpowiednie dla Twojej niszy. Możesz używać obrazków albo filmów wysokiej jakości. Możesz zaangażować swoich klientów, możesz korzystać z popularnych hashtagów i z aktualnych wydarzeń. Bo na początku, zanim zdobędziesz własną publiczność, to ważne jest, aby bezpośrednio nawiązać kontakt właśnie z ludźmi i żeby dotrzeć do swojej docelowej niszy. A jednym z najłatwiejszych sposobów na znalezienie tych właśnie osób, tych ludzi są po prostu wymienione wcześniej hasztagi. I punkt 11. Promuj swoje treści. Bo widzisz, promowanie treści na blogu to świetny sposób, żeby budować autorytet w Twojej niszy, a także bezpośrednia promocja Twojej firmy. I w rzeczywistości jest to jeden z niewielu sposobów, dzięki którym możesz no tak wprost bezwstydnie mówić i promować siebie. Bo pamiętaj, istnieje wiele, wiele sposobów, żeby promować treści, ale ja wymienię tutaj kilka takich, które według mnie są najlepsze. Po pierwsze, wysyłaj treści swoim subskrybentom e-mail. Otwieralność jest bardzo duża, konwersja też. Dalej dziel się ze swoimi obserwatorami w social mediach za pomocą DM-ów, czyli tych wiadomości bezpośrednich. Trójka to jest udostępniaj to w witrynach społecznościowych, tam gdzie masz konta i ruch. Wszędzie. Nie wstydź się. Dalej to korzystaj z płatnych kanałów promocyjnych, te, które najlepiej działają Ci w branży. No i pamiętaj, odpowiadaj na pytania na Quora czy na grupach na Facebooku. Oczywiście istnieje wiele różnych sposobów, żeby promować treści, aby wiedzieć, co sprawdzi się właśnie u Ciebie w firmie, no to musisz trochę poeksperymentować.
Punkt 12 to jest wdrożenie optymalizacji pod kątem wyszukiwarek, bo widzisz, optymalizacja witryn pod kątem tak zwanego SEO to sposób na ulepszenie właśnie swojej pozycji w Google czy w wyszukiwaniu Organic Search. Bo celem jest to, że gdy ludzie szukają w Google fraz, które są odpowiednie dla Twojego produktu, to Twoja witryna powinna pojawiać się tak wysoko, jak to tylko możliwe. To jest strategia już długoterminowa, long term, ale miej to na uwadze. I w przeciwieństwie do większości innych taktyk promocyjnych, to umieszczenie witryny w rankingu Google dla różnych fraz kluczowych spowoduje wzrost ruchu w czasie, a przynajmniej tak długo, jak ludzie będą nadal korzystać właśnie z wyszukiwarek, czy nadal będą popularne dane hasła. I pamiętaj, otrzymujesz ruch z miesiąca na miesiąc, który po początkowych działaniach staje się po prostu już bezpłatny. Punkt kolejny, 13, to jest wystawa na targach, bo aż 99% marketerów twierdzi, że dostrzega taką unikalną wartość z targów, której nie otrzyma się nigdzie indziej za pomocą innych kanałów marketingowych, a to prawdopodobnie dlatego, że targi łączą taką masową grupę kupujących, a także sprzedających w określonych branżach, których można uznać za tak zwane gorące lidy. To jest już ten ciepły ruch, osoby, które są gotowe, bo nikt nie idzie na targi po to, żeby tylko zobaczyć coś nowego. Jak mnie nie interesuje budownictwo, to ja nie idę na targi budowlane, po co mam tam chodzić? Na takie targi chodzą osoby, które może budują dom, może są deweloperami, może tworzą jakieś produkty, fabrykanty i tak dalej. Także to jest ten ciepły ruch, że osoby są gotowe na współpracę. I punkt 14 to jest po prostu, że musisz zapłacić za reklamę. I tutaj jest wiele metod, które z czasem pozwalają budować bazę klientów, ale jednym z najskuteczniejszych sposobów na szybką ekspozycję, na szybkie działanie jest po prostu opłacenie tej reklamy. A takie trzy najbardziej popularne z metod reklamowych to jest obecnie reklama PPC, głównie Google, reklama na Facebooku i reklamy na YouTubie. I pamiętaj, płatna reklama wymaga pewnej wiedzy fachowej i wielu eksperymentów, żeby znaleźć odpowiedni kanał i odpowiednie grupy docelowe. I to jedna z częstszych akcji, które biznes po prostu zleca agencjom. Także jeśli chcesz, to zapraszam do siebie, do agencji Unique SEO, a link w opisie tego filmu. A teraz po prostu mam nadzieję, że ten materiał dał Tobie lepsze wyobrażenie, czym jest biznes i czym jest jego promowanie, czy rozkręcanie i konkretne działania. Bo ostatecznie nie ma takiej jednej gwarantowanej strategii, jak zwyciężać z innymi w promowaniu na tej arenie marketingowo-sprzedażowej. Bo pamiętaj, marketing, sprzedaż to jest dużo prób, dużo błędów. Musisz się na nich uczyć, musisz zapisywać i analizować wszystkie swoje kampanie. Dużo sukcesu Tobie życzę. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.